Czołem, witam Was serdecznie w ciemno, zimno i do domu daleko. Witam Was w kolejnym odcinku, w którym powiem kilka słów o zdecydowanie ciekawym, ale nie jakimś fenomenalnie imponującym katalogu, e, czyli katalogu na Poniatowskiego i Zabory z serii Krajowej Agencji Wydawniczej, opracowanym bodajże przez Kopickiego i Kurpiewskiego, albo Kamińskiego i Kopickiego. W każdym razie którąś z tych par. No i co mogę Wam powiedzieć? Jest to ciekawa książka. Zobaczycie za chwilę, jakie ma wady i jakie ma zalety. Na pewno warto na nią zwrócić uwagę, bo jest tania i przyjemna. W związku z tym warto sobie poszerzyć tę bibliotekę, szczególnie że to bardzo nikły koszt. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału i zapraszam Was do wstąpienia do mojej grupy na Facebooku, gdzie sprzedaję monety, a także doradzam. No i zbliżający się tam konkurs też na pewno zmotywuje niektórych do dołączenia w jej szeregi.
Witam Was bardzo serdecznie. Kawa już przygotowana i przed nami kolejny odcinek o katalogu. Katalogu, który na pewno wielu z Was kojarzy. Katalogu z serii tak zwanych katalogów kolorowych, które były wydawane przez Krajową Agencję Wydawniczą dla różnych okresów w dziejach Polski. Katalogów, które są bardzo popularne na rynku, mimo że mają wiele lat. Katalog, który <laughs> ja się zawsze śmiałem, że niczego nie robi naj. To znaczy nie jest najdokładniejszy, nie jest najrzetelniej opracowany, nie jest najbardziej referencyjnym katalogiem, ale również nie jest najdroższy. Te katalogi są tanie, kosztują małe kilkadziesiąt złotych za sztukę, bardzo łatwo je nabyć i mogą dość dobrze posłużyć jako bazowe źródło wiedzy, dlatego że są bardziej rozbudowane niż na przykład katalog Kopickiego. Ale znowu, tutaj mamy takie odmiany, co do których w przypadku może niekoniecznie monet Stanisława Augusta Poniatowskiego, ale w przypadku na przykład monet Jana Kazimierza można by powątpiewać. To znaczy tutaj ten katalog cierpi na, cierpi na pewne problemy, na przykład takie, że no, nie podaje się, skąd pochodzą zbiory monet, w których znaleziono unikaty czy monety bliskie unikatom i często też, no niestety być może bazowano na monetach nie do końca czytelnych, ponieważ w przypadku innych katalogów czasem są po prostu powielone odmiany, których ja na przykład nigdy nie spotkałem. No ale trudno mi jest z tym polemizować, ponieważ nikt nigdy wszystkich monet nie obejrzy.
Jest to jednak monet, jest to jednak katalog monet, który do użytkowania jak najbardziej się nadaje. Myślę, że warto zwrócić na niego uwagę, ponieważ tak, ma bardzo czytelne ryciny, ładnie opracowany opis legend, do tego jakieś średnice, wagi. Oczywiście średnice i wagi są tutaj, no powiedzmy sobie szczerze, dość, dość liberalnie potraktowane, szczególnie jeśli nie pamięta się, że monety te w większości były bite w ilości iluś monet z marki, a nie ważone pojedynczo, więc to trochę bez sensu. Ale ten katalog na pewno jest dość interesujący, ponieważ zawiera okres od Poniatowskiego do zaboru rosyjskiego po powstaniu listopadowym włącznie. Także naprawdę ciekawy katalog ze względu na to, że zawiera dość szeroki zakres monet. No i myślę, że z tego tytułu warto się z nim zapoznać, ponieważ mi na przykład monety, monety zaborów przysparzały dużych problemów, kiedy uczyłem się numizmatyki. Łatwiej było mi przyswoić monety Polskiej Królewskiej niż monety, niż monety, które były wybijane podczas zaborów. Do dzisiaj nie pamiętam, które odmiany są rzadsze. Muszę to zawsze sprawdzać, bo no tutaj mamy tylko różnice w przypadku liter, które oznaczają mincmistrzów, czy też dat, i no tutaj jest bardzo dużo różnych takich mniejszych, większych, e, większych odmian. No tutaj na przykład widzimy e, trojaki historyczne Zygmunta Augusta Poniatowskiego, przepraszam, Stanisława Augusta Poniatowskiego. E, no i tutaj też trojaki historyczne w złocie, których nigdy nie widziałem. Być może gdzieś są w zbiorze, trzeba by zajrzeć do innego katalogu, na przykład do Kopickiego, ponieważ on pewnie to opisał, jeśli one rzeczywiście występują, i podał zbiór. Tutaj jest ten problem, że nawet gdybym chciał wiedzieć, gdzie one są, to nic mi to nie powie, tak? Orty koronne, szóstaki koronne to może są monety próbne, ale na tyle popularniejsze, że, że w jakimś tam, w jakimś tam zbiorze nie jednym się znajdują. A tutaj podejrzewam, jeśli to jest R osiem, to, że to są monety szalenie rzadkie i, no i że po prostu należałoby zamieścić informację o tym, z jakiego zbioru autor korzystał, kiedy, kiedy te monety do katalogu wcielał, tak? To tego mi tutaj na pewno brakuje, ale mimo wszystko uważam, że ze względu na czytelność rycin, na dość dobre opisy i na przykład na takie ciekawe ustępy, jak tutaj siły nabywcze pieniędzy w różnych latach, to jest przecież bardzo fajne, żeby zauważyć sobie, że za, za, za panowania Stanisława Augusta Poniatowskiego yy, gdzieś tam profesor zarabiał dwa tysiące złotych yy, rocznie, co daje tam Mniej jak, mniej jak dwieście, mniej jak dwieście złotych miesięcznie. To, to jest coś, co już warto sobie, warto sobie odnieść, tak? No i to jest bardzo ciekawe. To mi się podoba akurat. To są zawsze takie smaczki, które w katalogach lubię. Szczególnie, że tutaj w przeciwieństwie do katalogów, które niejednokrotnie pokazuję, to dostępność jest wysoka i cena jest nikła, więc naprawdę bardzo fajnie.